Cześć, witam serdecznie.
Czy rozmawiałeś z Orekiem?
Jeszcze nie. Co można powiedzieć prastaremu duchowi Nefalema?
Ten Tyrek.
Zapewne najlepiej zacząć od witaj.
Witaj. Cześć, <laughs> witam ponownie serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie głęboka szczelina solo. Tak jak pewnie widzieliście w poprzednim nagraniu, bez większego problemu zdobyłem klucz do głębokiej szczeliny o randze 20. Nie wiem, czy to jest maksymalna ranga, z którą można wystartować, czy po prostu tyle dałem radę. Wydaje mi się, że chyba to jest maksymalna ranga. Od 20 będziemy startować i teraz dzisiaj chciałbym zrobić dla Was szybciutko szczelinkę, głęboką szczelinę i to solo. Bo oprócz tego jeszcze będę grał głębokie szczeliny ze znajomymi albo z klanem. Zobaczymy. Okej, śmigamy.
Wykorzystaj swą moc, a przetrwasz.
Niesamowite. Przetrwasz. Bardzo się cieszę, że już jest aktualizacja. Dla Was to oznacza o wiele więcej filmów związanych z Diablo 3.
Jeszcze czekam.
Będziemy zdobywać legendarne kamienie.
Nie jestem jeszcze gotów.
Będą nowe buildy, trochę się pozmieniało, ale to szczerze mówiąc wszystko wyjdzie w praniu, że tak powiem, w czasie rozgrywek.
Potrzebuję więcej czasu.
Oprócz tego będę teraz levelował postać sezonową. Tak jak mówiłem, dojdę gdzieś do 50 poziomu. Wtedy nagram jeden film, potem zrobię 70 poziom i wtedy zacznę już na bieżąco nagrywać
Jeszcze czekam. Potrzebuję więcej czasu.
poczynania w głębokiej szczelinie. Lecimy, zobaczymy, ile przejdę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Tak jak wiecie, testowałem szczeliny już głębokie na serwerze PST.
Potrzebuję więcej czasu.
Potrzebuję więcej czasu. Troszeczkę pozmieniali, zresztą zaraz zobaczycie.
Do piachu!
I mamy pierwszą elitę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Nawet Arkona na nią nie używam.
Jeszcze czekam.
Śmigamy dalej.
Nie jestem jeszcze gotów.
Nie jestem jeszcze gotów. Mam nadzieję, że trafią mi się rynsztoki. Może nie tym razem, ale chciałbym zobaczyć, bo jeszcze szczerze mówiąc nie byłem w rynsztokach.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra, lecimy z Arkonem. Arkonie to jest ekspresowo. Okay.
Jeszcze czekam.
Jeszcze czekam. Pięknie. Bardzo, bardzo ładnie. Ej, oski. Lubię osek. Zresztą jak chyba większość z was.
Potrzebuję więcej czasu.
<laughs> O, już chciało mi się Diablo. Już chciało mi się Diablo. Bardzo dobrze.
Nie jestem jeszcze gotów. Nie można mnie powstrzymać.
Nawalamy moim wizem. O.
Jeszcze czekam.
Jeszcze czekam. O, co tu się dzieje? Dobrze, dużo przeciwników. Lubimy dużo przeciwników. Oprócz tego, tak jak wiecie, na pewno zostały znerfione kulki.
Nie jestem jeszcze gotów.
Teraz za każdą kulkę mamy tylko i wyłącznie 15... Ups, zamroziło mnie.
Jeszcze czekam.
Mamy 15%. No to musimy to podnieść, bo to jest ważne.
Potrzebuję więcej czasu.
No, rozwalone do końca. Proszę bardzo. I lecimy dalej. Za każdą kulkę dostajemy tylko i wyłącznie... O, jeszcze mieliśmy Arkona.
Jeszcze czekam.
Za każdą kulkę dostajemy tylko 15% życia zamiast 30%. O, proszę bardzo, jeszcze jedna elita.
Nie jestem jeszcze gotów.
Najpierw zajmę się chyba tymi głupimi oskami, których szczerze mówiąc nienawidzę.
Tego nie było w planie, co?
No, teraz mnie tutaj przypili.
Potrzebuję więcej czasu.
Elegancko. Upsi, upsi. Zamrożenie. No, tu wyczyścimy.
Jeszcze czekam.
No, proszę bardzo. Lecimy dalej. Piszcie w komentarzach, czy będziecie robić postać sezonową.
Potrzebuję więcej czasu.
Jak wam się podobają głębokie szczeliny, czy trafiliście już na krainę goblinów.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra. Upsi.
Jeszcze czekam.
No, muszę się wrócić. Świetnie. Uwielbiam Diablo. Brakowało mi wyzwań.
Potrzebuję więcej czasu.
O Boże, co tu jest?
Ale tych osek. Hehehe. <laughs> Ale zauważyłem, że jest więcej przeciwników.
Nie jestem jeszcze gotów.
Bardzo dobrze. Trochę w tamtych szczelinach na serwerze PST, szczególnie w tych pierwszych, brakowało przeciwników.
Potrzebuję więcej czasu.
Było to trochę frustrujące. No dobrze, tutaj mamy przeciwników. Wow.
Jeszcze czekam.
Tych nie lubię za bardzo. Jestem ciekaw, jak daleko mi się uda solo dojść.
Nie jestem jeszcze gotów. Śmiesz mnie atakować?
Jakiego poziomu głębokich szczelin. Na pewno o wiele dalej się uda dojść w dobrym teamie i na pewno tego typu nagrania będą.
Potrzebuję więcej czasu.
O, pięknie. Co za ziomuś.
Jeszcze czekam.
Jeszcze jeden. Syndika chyba nie. Jakiś taki zwykły. Dobra, zapierdzielamy dalej.
Nie jestem jeszcze gotów.
Zrobimy go z Arkona. Aha, no i oczywiście nareszcie Arkon. Nareszcie Arkon jest niewrażliwy na zamrażanie i tak dalej, i tak dalej.
Potrzebuję więcej czasu.
Należało się, ponieważ wszyscy to mieli, tylko nie miał Arkon.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć. Jeszcze czekam.
O cholera, niedobrze, niedobrze. Niedobrze, muszę się trochę cofnąć, żeby nie było fail. No, ciach.
Nie jestem jeszcze gotów.
Zbieramy wszystko. Nawalamy. Ach, uwielbiam grać Wizem. Proszę o świeżych przeciwników.
Jeszcze czekam.
No i ogólnie wydaje mi się, że to dobrze wygląda wszystko, te głębokie szczeliny. Będzie to nam sprawiało dużo przyjemności.
Potrzebuję więcej czasu.
Poprawili to, że jest więcej przeciwników, a to dla mnie był podstawowy fail.
Nie jestem jeszcze gotów.
Bez sensu to było, trzeba było biegać nie wiadomo gdzie. A tak to można się skupić na konkretnej walce. Ups, niedobrze.
Potrzebuję więcej czasu.
No. Ciach, ciach, ciach. Nie lubimy bardzo
Jeszcze czekam.
łańcuchów. Chyba nikt nie lubi. Pięknie, Arkon jest the best. Okay.
Nie jestem jeszcze gotów.
Już jesteśmy pod koniec.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
Trzy szczelinki.
Potrzebuję więcej czasu.
Gdzie tutaj iść? Chyba tutaj, z powrotem. Szybko, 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 szybko. Biegniemy.
Nie jestem jeszcze gotów.
O, będziemy mieli przeciwników. I zaraz będziemy mieli bossa.
Przybył strażnik szczeliny.
I mamy strażnika szczeliny.
Jeszcze czekam.
No, tutaj troszeczkę... Tutaj chętnie bym go tutaj wziął. Mamy Arkona.
Nie jestem jeszcze gotów.
I lecimy. Ciach, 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 ciach. Nawalamy. Pięknie.
Jeszcze czekam.
Na Arkonie przypuszczam, że prawie zrobimy go do końca.
Potrzebuję więcej czasu.
Ups. No, żeby nam małpy nie zrobił. Ale mam jeszcze kuleczkę w razie czego. Więc nie ma problemu. Proszę bardzo, moje pierwsze legendy w głębokiej szczelinie. No, zaraz zobaczymy, jaki poziom mi się udało zdobyć. Mamy pierwszy kamień legendarny. Fajnie, fajnie. Fajne emocje. Okej, mamy nawet dwa kamienie legendarne. Co prawda takie same, ale to nic. I mamy legendę. A nie, chwilę. Okej. Całkiem niegłupie to jest. <laughs> Całkiem dobre statystyki. 2300 DPS, ładnie. Umiejętności od błyskawic 19 też ładnie. Witalność. Oczywiście jak zdobędę ten materiał, nie pamiętam teraz nazwy, to będę mógł sobie dorobić socket i pytanie, czy wtedy na przykład witalność będę mógł zmienić na przykład jakąś dodatkową statystykę. Zobaczymy, ok. Teraz zobaczmy, jakie będziemy mieli kamienie, bo to chyba w ten sposób wygląda. No i widzicie, aha, dobra. I wtedy mamy kamień. Czekaj, to będzie ten sam? Tak, ten sam dwa razy. Ok. Zmora potężnych. Po zabiciu grupy potworów elitarnych zadajesz obrażenia zwiększone 20% przez 30 sekund i jeżeli wymasterujemy ten kamień do poziomu 25, zwiększa obrażenia zadawane przeciwnikom elitarnym o 15%. Całkiem ciekawe, dwa razy ten sam kamień. Okej, dobra. Teraz tu mamy koleżankę. Cześć koleżanka, która się nazywa Urshi.
Ushi, Ushi, Urshi, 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 nieważne.
Nazywam się Urshi. Podobnie jak Orek służyłam starożytnym Nefalemom.
Cześć, Ushi. Niesamowite.
Kiedy w dawnych czasach bohaterowie udowadniali swoją wartość, w nagrodę oferowałam im uszlachetnianie klejnotów.
Posłuchamy jej tym razem. <laughs>
Jeśli posiadasz klejnot odpowiedniej jakości, mogę spróbować zwiększyć jego moc, bohaterze. Czego ci trzeba?
Czego ci trzeba? I teraz tak. Możemy ulepszyć klejnot albo ulepszyć klucz. W tym wypadku wybierzemy ulepszenie klucza. Klejnot można ulepszyć, wiadomo, ale wtedy byśmy musieli od nowa zaczynać szczelinę, a tym razem będę chciał sprawdzić sobie, do jakiej rangi sam solo dojdę. Proszę bardzo, podwyższyliśmy z 20 na 23 poziom. Ok. No.
Witaj.
Witaj na Falemie. Ok. Troszeczkę to zmienili bardzo dobrze. Urshi pojawia się za każdym razem, nie tylko i wyłącznie w momencie, kiedy już, że tak powiem, skończymy naszą przygodę z głęboką szczeliną. Bardzo, bardzo fajny pomysł, bardzo dobry. I dobra, wracamy sobie z powrotem.
Muszę wrócić.
Dobra. Co jeszcze ciekawego jest w aktualizacji, to już na pewno o tym wiecie. Naraz możemy wszystkie niebieskie i złote przedmioty przerabiać. Świetna, świetna sprawa. Bardzo mi tego brakowało. I mamy oczywiście dodatkową skrzyneczkę. Tego mi także brakowało. Okej, czy jeszcze nagrywam? Tak, nagrywam jeszcze, panie Legionie. Witam serdecznie, panie Legionie. Okej. <clears throat> Te klucze musimy zostawić. To możemy wywalić. Aha, nie można tego złożyć razem. Okej. To chyba sobie zostawię. Dobra, słuchajcie. W tym momencie będziemy kończyć nasz odcinek. Oczywiście jeszcze będą następne odcinki. Zrobię oddzielną serię, którą teraz nazwę Głębokimi Szczelinami Solo. I jeszcze będą głębokie szczeliny w teamie. Piękne dzięki, pozdrawiam, papa. Pamiętajcie, żeby ocenić. Hej.